ByTheCover. Czytamy książki dzieciom.
Justyna Bednarek. Pięć sprytnych kun. Czyta Agnieszka Wiszowata. Czy zdarza wam się czytać gazety? Nie? A szkoda, bo czasem można w nich przeczytać ciekawe rzeczy. Na przykład jakiś czas temu w dzienniku popołudniowym napisano tak. Mieszkańcy ulicy Kameliowej od kilku tygodni żyją w stresie z powodu panoszących się w okolicy kun. Drapieżniki przegryzają im w samochodach kable wysokiego napięcia i inne przewody. Grasują od miesiąca, żali się Tomasz Kręcichwost z Kameliowej, właściciel Volkswagena. Mówi, że najpierw kuny przegryzły mu kable od prędkościomierza, później uszkodziły przewody w okolicy zaworów. Naprawa będzie kosztowała około stu złotych. Codziennie schodzę do auta i zastanawiam się, czy odpali. To irytujące, mówi Kręcichwost. Nie jest on bynajmniej jedynym obywatelem, który ma problemy z kunami. Przykłady można mnożyć. Te zwierzaki to istna plaga. Odpowiadają za straty sięgające setek tysięcy złotych, mówi elektronik Antoni Przechodzień. Do budynku potrafią się dostać, wspinając się na przykład po rynnie. Dorosłe osobniki umieją skoczyć na wysokość powyżej metra. Przechodzień wyjaśnia, że kuna, jak każdy drapieżnik, szuka dwóch rzeczy – jedzenia i ciepła. Dlatego kuny podchodzą do tych samochodów, które przyjeżdżają na parking najpóźniej. Pod maską aut jest ciepło. Jeśli jakieś kable im przeszkadzają, to je przegryzają, by zrobić sobie legowisko, a później ostrzą siekacze na innych przewodach. Tomasz Kantyka próbuje odstraszyć kuny za pomocą sierści psa, którą wkłada do pończochy. Na razie się sprawdza, ale nie wiem jak długo, mówi Kantyka. Z przeprowadzonych badań wynika, iż żadna ze znanych metod walki z kunami nie jest w stu procentach skuteczna. Sierść psa czy zapachowe spreje z czasem przestają na nie działać, natrutki się uodparniają, a różne odstraszacze elektroniczne w starciu ze sprytnymi futrzakami okazują się całkowicie bezużyteczne. Rzecz w tym, że nie zawsze to, co napiszą w gazecie, jest prawdą. Czasem dziennikarz popełni błąd i potem wszystko trzeba odkręcać. Na przykład ta historia z kunami, przecież ona wyglądała zupełnie inaczej. Po pierwsze, nie chodziło o ulicę Kameliową, tylko o Karską, a po drugie, Kręcichwost miał na imię Tadeusz, nie Tomasz, i jeździł zupełnie innym samochodem. No i nie mieszkał na tej ulicy, tylko się na niej zjawił, zresztą zupełnie niepotrzebnie. Przechodzień miał na imię nie Antoni, tylko Eliza, a ta była kobietą, która, co nie wynika z artykułu, uwielbiała zwierzęta. Jednym słowem, dziennikarz koncertowo spartolił swoją robotę i biedny czytelnik nie wie, o co w ogóle chodzi. Ja natomiast wiem. Chcecie posłuchać, jak to naprawdę było z tymi kunami? No to posłuchajcie.
Prot Eustachy siedział w pięknie wymoszczonym, suchymi liśćmi dołku pod rozłożystym łopianem, delektując się sierpniowym słońcem i rozmyślając nad kolejną akcją. Tym razem to będzie coś naprawdę wyjątkowego, myślał. Fenomenalnego, demonicznie sprytnego i szlachetnego zarazem. Coś, dzięki czemu przejdziemy do historii, skok stulecia albo dwustulecia, który uczyni z nas narodowych bohaterów i sprawi, że prawnuki naszych prawnuków będą o nas śpiewać pieśni. W wyobraźni napawał się już owocami sukcesu. Czuł przyjemne ciepło, rozlewające się po włochatym brzuszku i w głębi jego futrzastej istoty wydobyło się pełne błogości westchnienie. Ten miły stan był zwykle wstępem do popołudniowej drzemki, która przeciągała się do zmroku. Gdy zachodziło słońce, prot Eustachy wraz z Tomaszem Montaną, Euzebiuszem zwanym Ebim, panią Patrycją i Purchawką wyruszali na żer. Najczęściej miejscem polowań był skwerek przy ulicy Żeromskiego, który z racji notorycznie pękających rur na stałe zmienił się w podmokłe bajorko i nawet podczas suchych, upalnych tygodni można tam było znaleźć mnóstwo pyszności. Na samą myśl o nich prot Eustachy czuł, jak ślinka napływa mu do ust. Te tłuste dżdżownice, gotowane przez panią Patrycję na sposób tajski, z dodatkiem sosu rybnego i trawy cytrynowej, w które to rzadkie składniki zaopatrywała się w zaprzyjaźnionej kuchni przy ulicy Karskiej, podczas nieobecności jej gospodyni, rzecz jasna. Te ślimaki winniczki przyrządzane po mistrzowsku przez Tomasza Montanę, który z francuską kuchnią radził sobie tak samo dobrze, jak z lascem i rewolwerem. Albo żaby, z których powstawał węgierski gulasz, jeśli tylko pani Patrycji udało się gdzieś zwędzić prawdziwy smalec i wędzoną paprykę, czy też klasyczne żabie udka w ciemnym piwie. Po tak obfitym posiłku na deser zjadali zwykle konfitury z mirabelek, bo właśnie tych drzewek owocowych było najwięcej w lasku Lindego, gdzie dzielna piątka miała swoje siedlisko. Prot Eustachy chrapał już na całego pod liściem łopianu, śniąc o deserze gruszki piękna Helena, gdy nagle jakiś dźwięk wyrwał go ze stanu głębokiego relaksu. Był to przenikliwy gwizd Tomasza Montany, który stał nad towarzyszem i ze wszystkich sił świstał mu prosto w ucho. Prot otworzył jedno oko i łypnął niechętnie na kumpla. Pobudka wstać, koniom wody dać! Darł się na całego Tomasz Montana, a gdy prot Eustachy wreszcie otworzył drugie oko, wyciągnął zza pazuchy skręcone z wiśniowego listka cygaro i zapalił. Mógłbyś wreszcie rzucić to świństwo. Prot Eustachy pogardliwie ściągnął wąsy. Jestem kuną, my friend, a nie jakimś tam podrzędnym gatunkiem. Cygara mi nie szkodzą. Na tym właśnie polega nasza wyższość nad rodzajem ludzkim. Nie musimy słuchać lekarzy, prawników, filozofów, polityków, ani pań przedszkolanek. Jesteśmy wolni.
Twoja wolność kończy się tam, gdzie zaczyna się moja. Prot Eustachy podniósł się z legowiska. A ja nie życzę sobie, żebyś mi dmuchał dymem w nos. Of course, of course, my friend. Tomasz Montana zrobił krok do tyłu i zmrużył jedno oko. Ej, że coś mi się widzi, że znowu planujemy jakąś akcję. Dostrzegam bojowe nastawienie. Ten błysk wokół to zawadiackie ruszanie wąsikami. Znamy się nie od dziś, my friend. No, to co to będzie tym razem? Wyprawa po rynnie na strych starego domu i szaleństwa w suszarni wśród prześcieradeł? Nocleg pod maską samochodu, czy może mały skok na piwniczkę z winami? Osobiście skłaniałbym się ku tej ostatniej opcji. Instynkt się nie zawodzi, mój drogi, ale tym razem będzie to sprawa większego kalibru. Ślepia Tomasza Montany rozbłysły czerwonym blaskiem. Odruchowo złapał za kaburę z rewolwerem, która zawsze dyndała mu tuż nad ogonem. Dawaj! Wycedził przez zęby. Powiem, jak wyrzucisz to świństwo. Prot Eustachy wskazał tlące się cygaro. Tomasz Montana westchnął, a potem pełnym obojętności gestem zgniótł w palcach żarzący się zwitek wiśniowych liści, splunął pod nogi i skrzyżował łapy na piersi. No mów! Prot Eustachy uśmiechnął się z odrobiną wyższości, na którą pozwalały mu wiek i pozycja przywódcy. Założył wygodnie nogę na nogę i zaczął opowiadać. A w miarę jak mówił, oczy Tomasza Montany błyszczały coraz mocniej. Pochylił pyszczek do przodu, a jego elegancki kapelusz Borsalino zsunął mu się prawie na nos. W czasie, gdy prot Eustachy przedstawiał Tomaszowi Montanie swój plan, pani Patrycja i Purchawka buszowały w najlepsze w ogrodzie pana Bartłomieja. W przeciwieństwie do kun, pan Bartłomiej był człowiekiem. Jego ogród był dość zaniedbany i zarośnięty chmielem, którego podsuszone szyszki zwisały tu i tam. Pani Patrycja zbierała je do specjalnego woreczka, który posłusznie targała za nią Purchawka. Jak wrócimy do domu, nastawię nalewkę dla prota Eustachego. Napar z szyszek chmielu przywraca siły witalne. Purchawko, gdzie pobiegłaś z tym workiem? Zawołała zirytowana za młodą kuną, która przysunęła nosek do siatki okalającej ogród i w napięciu przyglądała się biegnącej damie. Pani Patrycja prychnęła gniewnie. No i co takiego ciekawego? Nigdy nie widziałaś człowieka? A widziałam, szepnęła Purchawka, ale niech pani popatrzy, co ona ma w uszach. Biegnąca kobieta ubrana była w czarny, obcisły dres, różowe adidasy, na głowie miała dobraną pod kolor butów opaskę, a w uszach... Masz rację, szepnęła pani Patrycja. Coś pięknego, prawdziwe perły.
No, powiedzmy sobie szczerze, prawdziwe, nieprawdziwe, prezentowały się ślicznie. Były to złote klipsiki z perełką otoczoną dwoma rzędami niebieskich koralików, w sam raz pod kolor oczu właścicielki, która właśnie wyszła z domu, żeby trochę pobiegać dla zachowania figury. To jest fantastyczne w życiu kuny, że zupełnie, ale to zupełnie nie musi przejmować się tyciem, bo zawsze trzyma linię. Niezależnie od tego, ile gulaszu z żab spałaszuje na obiad, wybiega to wszystko w lesie. No, inaczej jest z ludźmi płci żeńskiej, którzy muszą sobie kupować krokomierze i specjalne kalkulatory kalorii, żeby uzyskać pewność, iż wychodzą jedno dodatkowe ciasteczko. Tak właśnie było z panią Elizą Przechodzień, której największą życiową ambicją było w tym momencie wbić się w jedwabną śliwkową sukienkę. Strój ten jeszcze ubiegłego lata leżał na niej jak ulał. Niestety, nie wiadomo czemu w ciągu paru miesięcy skurczył się znacznie, szczególnie w tych partiach, w których kuny mają ogon. Dlatego Eliza Przechodzień zajadle uprawiała jogging. Robiła to już czwarty dzień z rzędu, a sukienka ciągle nic. W czasie, gdy ona biegała, jej pomoc domowa Tamarka pitrasiła potrawy według wskazówek chlebodawczyni. Pani Patrycja przestała zbierać chmiel i szepnęła do purchawki. Kolczyki są naprawdę ładne. Mogłabym ich użyć do ozdobienia lampy w mojej norce albo po prostu przypiąć sobie do ogona. Wyglądałyby bardzo gustownie. Czy myślisz, że ona się pogniewa, jeśli je sobie od niej pożyczymy? Tu wskazała łebkiem w kierunku truchtającej Elizy. Na pewno nie będzie mieć nic przeciwko temu, tylko jak pani chce to zrobić? Pisnęła podekscytowana purchawka, przestępując z nogi na nogę. Po prostu, najzwyczajniej. Zakradniemy się do jej ogrodu, wdrapiemy się po rynnie, ty zostaniesz na czatach na parapecie, a ja wejdę do środka i zwinę jej perły. A jeśli panią złapią? Mnie? Złapać? Zapomniałaś, moja droga, że to tylko ludzie. Brak im naszego sprytu i inteligencji. Człowiek kun nigdy nie złapie. O, jakże się strasznie myliła.
Zasubskrybuj nasz kanał ByTheCover. Szukaj nas na Facebooku i Instagramie.